E, Gdzie jesteśmy?
Ogród Jakuba.
O, gdzie jest ogród Jakuba?
Ogród Jakuba znajduje się na wzgórzu Świętego Franciszka.
Mhm.
Eee, na Jaracza.
Co tu wcześniej było?
Ogródki działkowe i to kilkadziesiąt lat temu, a potem były chaszcze w zasadzie i, i taki teren nie,
Zdecydowanie chaszcze, polecam obecną mapę Google, wjechać sobie na satelitę i zobaczyć, jak to wyglądało właśnie z tej drogi, jak wyglądało, jak wygląda teraz.
I skąd taka inicjatywa? Czyj to był pomysł?
W zasadzie to był pomysł, to był pomysł nas wszystkich, nas wszystkich.
Tak, przyjmujemy to jako...
no, w zeszłej kadencji Rady Osiedla.
Za... Tak, tak.
Tak.
Idea była prosta. Odsłaniamy tą część, tu jest ogród i mamy ogród z widokiem na jezioro. Żeby mieszkańcy tutaj poczuli, że mieszkają nad jeziorem.
Mhm. I co, mieszkańcy korzystają z tego miejsca?
Jeżeli sądzimy po liczbie tutaj gadżetów, które zostały zostawione, myślę, że intensywnie, może nie zawsze w sposób przewidziany przez Radę.
Aha.
Natomiast tak, korzystają, widać to wyraźnie, choćby dzisiaj w tej chwili jest godzina piętnasta, jest tutaj sporo młodych ludzi, ale też są weekendowe oblężenia ławek wyraźnie.
No rzeczywiście sprawdza się i, i jakby ma, ma rację, rację bytu, bo y, jesteśmy oddalo- osiedlem oddalonym sporo od miasta i po prostu seniorzy nie są w stanie y, przejść się na bulwar, y, na miasto. Y, potrzebowali takiego miejsca, żeby mieć gdzie wyjść, wypocząć, posiedzieć, porozmawiać, pokontemplować, powdychać powietrza, popatrzeć na jezioro i las.
Macie poczucie, że mieszkańcy osiedla e, mm, czują, że to jest ich miejsce?
Myślę, że tak. Myślę, że są związani z tym miejscem, czują do niego ogromny sentyment, full e, wspomnień. Ja się tu urodziłam, wychowałam. Dla mnie ten teren to jest moja, moja dzielnica, moja kraina e, i nie wyobrażam sobie, żeby to miejsce e, nie miało kształtu, imienia, żeby gdzieś znikło, przestało istnieć.
Twoja dzielnica. Mhm. A macie jeszcze jakieś plany? Bo widzę, że tak, są nowe nasadzenia, jest ławeczka, ale tak pewnie jeszcze chcielibyście coś tu zrobić.
Przewiduję świetne aranżacje, które mamy nadzieję, że, że uda nam się zrealizować. Przewiduję wrzosowe pole, przewiduję jarzębinowy zagajnik,
Łąkę kwietną, takie
Tarasy, tarasy,
tarasy.
tak no.
Mhm.
dwa tarasy tutaj w tą stronę, takie zwrócone, tak. Że jest idea, no, aż się oczy świecą do takich rzeczy.
To ambitnie.
Jest co robić, nie? Tylko żeby fundusze trochę były.
A macie jakieś plany na y, aktywizowanie, angażowanie tutaj w te działania przy okazji tego miejsca mieszkańców osiedla?
Organizujemy, organizujemy na przykład akcje sprzątania, E, Wywieszamy plakaty, zapraszamy mieszkańców, przychodzą.
Za każdym razem, jeżeli chodzi o sprzątanie. Mhm.
Może nie, niezbyt licznie, ale przychodzą.
Niestety chyba też trzeba zwrócić uwagę, że niestety największą popularnością cieszy się akcja śmiecenia bez naszego udziału. I jak tu widać, i to jest, są chyba akcje spontaniczne, bo o nich nigdy nie słyszę, natomiast mogę zobaczyć to, co tutaj naszym.
Znaczy wiadomo, że praca ze społecznością lokalną jest procesem, który trwa.
Ale warto, skoro to się
Długotrwałym.
Długotrwałym.
nagrywa, skoro ktoś to będzie mógł obejrzeć, to ideą było położyć sobie kocyk za każdym razem, tak?
Mhm.
Puścić latawiec.
Albo położyć się na, sam, na samą trawę i sobie tutaj poleżeć. W związku z tym chodziło o to, żeby, żeby to nie stało się wyprowadzalnią dla zwierząt, która była przewidziana w drugiej części.
Tak, to jest też
I liczymy na to, że spotka się z uznaniem władz miasta. Byłaby to pierwsza profesjonalna, tak, możliwość wyprowadzania swojego, swojej pociechy, swojego <laughs> czworonoga, która byłaby jednocześnie możliwością, że sam, sam to utrzymuje, tak.
to jest świetne miejsce na to, żeby, żeby tam można spacerować z psami, oczywiście po nich sprzątać.
Damy szansę.
I to też mamy nadzieję, że, że wypali.
Czyli Ogród Jakuba, etap pierwszy za wami, a kolejne etapy przed wami.
Przed nami, tak.
To nie tylko ogród Jakuba. Stąd jest fantastyczne zejście, tylko teraz jest troszeczkę tutaj zahaszczone i dosyć wąskie, ale tu można znakomicie przespacerować się właśnie do końca tego jeziora, do ulicy dojść i z drugiej strony wyjść.
Mhm.
Chodzi o to, żeby też powstały takie trakty spacerowe.
Mhm.
Połączyć, tak.
Naturalne trakty spacerowe to y, coraz więcej przybywa no, mieszkańców starszych, którzy mogliby sobie spokojnie pospacerować w jakimś y, ciągu zorganizowanym. Ogród jest, ma być też miejscem rekreacji. Po prostu przyjść, czy poćwiczyć, czy odpocząć, żeby się poczuć jak u siebie. No i nad tym jeziorem. O to będziemy dbać, żeby to jezioro było zawsze widoczne.
Tak, tak. Chaszcze, jakie tutaj były, zanim rozpoczęły się prace na tym miejscu, nie pozwalały dojrzeć jeziora. Tak naprawdę tylko w naszej świadomości ono istniało, wiedzieliśmy, że ono tutaj jest. Jeżeli przebiliśmy się przez ten gąszcz, to jest, byliśmy w stanie je zobaczyć. Natomiast ktoś, kto tutaj pierwszy raz się zjawiał, nie miał pojęcia, że, że parę metrów niżej mamy taki piękny widok i jezioro.
I naprawdę szok był, jak tutaj przyszliśmy już po tych pierwszych wyrębach i to takie były, no nie wiem, tam ałycze jakieś rosły, jakieś takie chaszcze, których by nawet nie było sensu zachowywać je, czy jakoś tak kształtować na jakieś drzewa, ale jak zobaczyliśmy, jak to wygląda bez tych <laughs> krzaczorów, to, to naprawdę teraz nawet widać, jak jezioro jest, a zachód słońca jest super tutaj.
Mhm. No tak. No to co? Pozostaje mi tylko życzyć wam powodzenia i trzymać kciuki.
Trzymać kciuki, jednocześnie też apelować, dbajmy o ten ogród. To jest nasze wspólne, tak, to wspólne miejsce, w którym się spotykamy.
I wszystkich tu zapraszamy, wszystkich.
Wszystkich zapraszamy jak najbardziej, ale też mówię,
Z miasta też?
No jak najbardziej, wszystkich.
No jasne.